Wszystkie połączenia były realizowane do przedsiębiorców, które numery telefonów były ujawnione w Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej. I to jest element, który zwraca szczególną uwagę. W ocenie prezesa UKE nie można z ogólnodostępnej bazy CEIDG pozyskiwać numerów telefonów i wykonywać połączeń marketingowych w swobodny sposób. Jest to naruszenie z artykułu 172 prawa telekomunikacyjnego. I to jest kwestia, która chyba najbardziej zwraca uwagę w decyzji w sprawie Koksztys. No poza tym, o czym już kilkukrotnie wspomniałem, poza tym, że nawet jeżeli prawidłowo pozyskamy zgodę, nawet jeżeli ona będzie odpowiadała wszystkim wymogom, to w każdym momencie musimy być w stanie wykazać, że tą zgodę pozyskaliśmy, czyli zasada rozliczalności, tu posługując się nomenklaturą RODO.